Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku z przeglądem oferty z Kauflanda. Tym razem oferta Parkside'owa, narzędziowa, tak jak to lubicie. I jedziemy od razu z ofertą. Robot do koszenia trawy na akumulator dwudziestowoltowy za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Cena bez karty to tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wydaje się bardzo, bardzo dobrą promocją. Tutaj silniki bezszczotkowe, odwracalny system trzech noży z krawędziami tnącymi po obu stronach. Jest to oczywiście na jedną baterię, na jeden akumulator. Z tego co pamiętam czteroamperogodzinny. Jest też stacja ładowania, no ciekawe, trzy stopnie regulacji wysokości cięcia do powierzchni trawnika do dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. No więc taki malutki robocik raczej do nie dwustu pięćdziesięciu metrowych powinien się dosyć dobrze sprawdzić. Jeśli posiadacie właśnie ten model, dajcie znać w komentarzach, jak on u Was się sprawuje i spisuje. Ja szukałem czegoś większego, wiem, że były też takie czterdziestowoltowe, ale jakoś ciężko są ostatnio dostępne. Na ten dość dużo jest tych promocji. Mamy też tutaj doniczki. Doniczki za dwadzieścia złotych, doniczki za dyszkę, podstawki. Jest tego naprawdę sporo. Chociaż powiem, w Lidlu i w Kauflandzie mm, jakoś mało tych doniczek było dostępnych. Nie wiem, nie wiem. E, tutaj też jak to u Was wyglądało. Uchwyty na no i ziemia kwiatowa za trzynaście złotych bez grosza. Oferta oczywiście będzie obowiązywała od poniedziałku drugiego czerwca do soboty siódmego czerwca. Co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Wąż na patio długości siedem i pół metra za czterdzieści złotych bez grosza. Jest taki spiralny o długości dziesięć metrów lub płaski o długości piętnastu metrów. Do tego te wszystkie zraszacze za trzydzieści złotych bez grosza, różnego rodzaju złączki, liczniki na wodę, nawadniacze, rozdzielacze też za trzydzieści złotych. Całkiem fajne konewki, ocynkowana stal, cztery dyszki, takie klimatyczne koneweczki, fajne. No i mnóstwo środków do roślin. Na kolejnej stronie to, co przewija się już od kilku gazetek, a więc złączki, pistolety zraszające, zraszacze wielofunkcyjne, pełnoobrotowe. Jest tutaj naprawdę spory. Zobaczcie też tutaj, tu jest konewka za trzy dyszki. Nie wiem, czy nie bardziej bym chciał tamtej z poprzedniej strony. Jest też taka malutka dwulitrowa za piętnaście złotych. Zraszacz wielofunkcyjny za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To on jest oczywiście z funkcją regulacji strumienia. Są też złączki wtykowe, rozdzielacze, trójnik, złączka z blokadą wody, trójnik taki z trzema złączkami za dwanaście złotych i system przyłączy i zawór dwudrożny za dwanaście złotych bez grosza. Na kolejnej stronie mm, łopatki, sadzarki automatyczne, chociaż ona jest ręczna, ale bardzo fajny sprzęt.
Sekatory nożycowe, kowadełkowe. Bardzo dobrej jakości są te sekatory. Sam używam i sprawdzają mi się już naprawdę kilka lat. Działają rewelacyjnie. Opryskiwacz ciśnieniowy za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć o pojemności dwóch litrów oraz niezmiennie nożyce elektryczne do żywopłotu model P E H S czterysta pięćdziesiąt A jeden za sto dziesięć złotych bez grosza. No i wygląda na to, że to tyle oferty narzędziowej. No tutaj króluje Dzień Dziecka w Lidlu, mnóstwo zabawek i innych tego typu rzeczy. Może też to jest dobra okazja, żeby trochę odpocząć od narzędzi, sprawić radość z okazji Dnia Dziecka. No ale dobra, co mamy tutaj wartego uwagi z tej oferty? No niewiele, poza tym robotem do koszenia trawy i na przykład tym zraszaczem, no to tak średnio by powiedział, tak? Średnio. Poza tymi ofertami z gazetki możecie jeszcze zajrzeć na ofertę online. Online Marketplace, Kaufland ma coś takiego, sam bardzo rzadko tam zaglądam, ale czasami można wyhaczyć ciekawe promocje. Są tutaj naprawdę przeróżne rzeczy, nawet powiem Wam szczerze, że więcej niż spodziewać, jeśli chodzi o elektronikę, bo są i kamery zewnętrzne, są też odkurzacze, jakieś solarne historie, stojaki na drewno, zestawy montażowe, no mnóstwo, mnóstwo naprawdę rzeczy dosyć ciekawych, nawet z Wewora są akcesoria. Kto by się spodziewał, że tutaj jest aż taki szeroki wybór. Szukałem tutaj narzędzi, ale jest no, dość słaby akurat na tym momencie, akurat słaba oferta. Jest na przykład taki świder do wkrętarki, taki mały, zestaw lutownica precyzyjna, grzałkowa. No tego typu oferta dość rzadko się pojawia w Kauflandzie, a tutaj mamy na przykład, to jest coś ciekawego, no a raczej będzie trzysta złotych, wózek warsztatowy z siedmioma szufladami. Są też te czerwone wózki A. Schnella za tysiąc trzysta złotych, no to jest już konkret, nie? Dajcie znać, czy macie takie w swoim warsztacie, jak one się sprawują. Chodzą oczywiście mi po głowie tego typu wózeczki. Fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Ja zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, do dania łapki w górę, do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam do kolejnych przeglądów. Trzymajcie się. Cześć.